Cześć, zwiedzamy Dublin. Dziś pokażę Ci największe iglice na świecie, czyli Spire. Zajrzymy do Temple Bar, najbardziej znanego baru w Irlandii, a także odwiedzimy kultowy sklep Lego. Przejdziemy się po galeriach handlowych, a na ulicach Dublina spotkamy nietypową sytuację z pewnym złodziejem. Oczywiście nie zabraknie pysznego burgera i widoku najstarszego mostu w mieście. Zaczynamy! Chodź ze mną, zobaczymy, co dzisiaj ciekawego Ci pokażę. Spire, czyli ta ogromna szpila, to jeden z najbardziej charakterystycznych punktów Dublina. Ma sto dwadzieścia metrów wysokości i stoi w samym centrum miasta, na O'Connell Street. Powstała w dwa tysiące trzecim roku jako symbol nowoczesności odnowy Dublina. Trudno jej nie zauważyć. Widać ją praktycznie z każdego zakątka centrum. Tutaj jest portal, który łączy Stany Zjednoczone z Irlandią. Tutaj na górze jest kamerka, przez którą w Stanach Zjednoczonych ludzie, stojąc naprzeciwko takiego samego portalu, widzą tutaj ludzi z Irlandii. Także można tutaj sobie stanąć i kamerka nagrywa, jakby przekazuje obraz do Stanów Zjednoczonych na żywo. Garda sobie chodzi, czyli tutejsza policja. Ja sobie przechodzę na czerwonym świetle. W Irlandii ogólnie nie ma czegoś takiego, że musisz sobie stać na czerwonym świetle i czekać, aż przejdziesz. Jest ogólne przyzwolenie, że jeżeli nic nie jedzie, to można sobie przechodzić na czerwonym świetle. Garda robi tak samo. Zobacz, jestem przed Temple Bar, najbardziej takim charakterystycznym i znanym takim pubem, lokalem, y, tutaj w Irlandii przez lokalną społeczność. Zobaczę, czy uda mi się tutaj wejść w ogóle, czy będzie tutaj miejsce. Zobaczę, czy uda mi się zjeść tutaj coś ciekawego. Zapraszam cię serdecznie do środka. Piękna muzyka gra, jest tu naprawdę bardzo wesoło. Tyle ludzi jeszcze w żadnym pubie, w żadnej restauracji nie widziałem. Poszukam miejsca siedzącego, może coś uda mi się znaleźć. Udało mi się znaleźć miejsce. Siedzę tutaj koło fajnego Mikołaja. Mam takie fajne miejscówkę, zobaczcie. Zamówiłem sobie kanapeczki. Mam tutaj fajny taki sandwich i chipsy, jakieś sosiki. Nie mogło też zabraknąć właśnie Guinnessa, tutaj lokalnego piwa. Wybrałem tutaj sobie z menu w karcie, mam kanapka taka dwadzieścia euro, za to kanapkę zapłaciłem, za Guinnessa razem trzydzieści euro. Jest to bot roasty beef, także zobaczcie sami. Ja spróbuję, jak to smakuje, zobacz. Bułka naprawdę wygląda niesamowicie, już na pierwszy rzut oka, bardzo ładnie przypieczona. Z góry tutaj taka chrupiąca, z dołu taka mięciutka. Pachnie, Boże, jak to pachnie, naprawdę.
O matko! Zobacz, jak to wygląda. Kanapka, tu są takie plasterki wołowiny. One są pieczone, takie. Ser, sałata, rukola. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Taka kanapeczka. Spróbujemy Guinnessika. Sláinte, jak to mówią Irlandczycy, czyli na zdrowie. Naprawdę fajny klimat. Mikołaj dotrzymuje mi tu towarzystwa. Sam zobacz, naprawdę mam niesamowite towarzystwo do zjedzenia tej kanapki. Umazałem troszkę kanapkę w tym sosie. Mm. Boże. Cały czas podczas jedzenia przygrywa tu lokalny zespół. Niesamowity tutaj klimat panuje, naprawdę. Pożegnamy Mikołaju, już tam inni ludzie zasiedli. Jest naprawdę mało miejsca do siedzenia. Ja dokończę sobie tutaj Guinnessika, zobaczcie sami. Pokażę wam teraz ten niesamowity klimat, patrzcie. Excuse me. Klimat jest naprawdę super. Zobaczcie, ile ludzi. Świątecznie i klimatycznie, naprawdę. Co myślicie o Temple Bar? Można tu przyjść za, ze znajomymi? Myślę, że warto, naprawdę. Niesamowite miejsce. Ja uciekam dalej. Dziękuję serdecznie, bardzo fajne doświadczenie.
Byłem właśnie w Temple Bar, zjadłem niesamowite panini, popiłem Guinnessem. Polecam naprawdę serdecznie ten bar. Obok mnie znajduje się Trinity College.
Lift, your, lift your stick up.
Lift stick up.
Yeah.
Perfect.
Now, can you push your hat like this? Just tip it. Yeah. I'll, I'll get you. Yeah. Jump angle. Yeah. Hold it here. And wink one eye. Tip, tip your hat. Get away.
Jest tu nawet sklep Lego w Dublinie, zobaczcie. Wejdziemy do środka. Oprowadzę was po sklepie, bo nie wszędzie można spotkać sklep Lego. Dungeons Dragons. No naprawdę, patrz. Z Duny ten ornitopter. Szczęki. A chyba moje najbardziej ulubione zestawy właśnie. Szczęki, ornitopter, Duny. Titanic. Wieża Eiffla. Patrzcie, niesamowite. Niesamowite. Notre Dame. Tu coś dla dzieci. Tu już Lego City. Można sobie się pobawić. Patrz, można sobie poskładać. Poskładamy sobie jakieś Lego. <laughs> Ducati Panigale V cztery S. dwieście euro kosztuje. Kawasaki Ninja H dwa R. osiemdziesiąt euro. Mam podobny w domu. Panigale i B M W M tysiąc. Tu czterysta pięćdziesiąt euro kosztuje zestaw. Niesamowite zestawy, naprawdę. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Ferrari czterysta pięćdziesiąt euro. Mercedes. To. I na dole tu się kręci.
Lamborghini. Ikona. Pięknie to wygląda. sto osiemdziesiąt euro. Takie Lamborghini. I na koniec coś chyba najdroższego. sześćset osiemdziesiąt euro. Taki Liber. Fajny. Control. Są tu jeszcze jakieś zestawy dziecięce. Ale idziemy dalej. Jesteśmy przed Saint Stephen's Green Shopping Center. Zobaczymy, co można tutaj fajnego zobaczyć, co można tutaj fajnego zjeść. A przy okazji zobaczcie, co tu się dzieje.
Here I go! Go! Let me turn around. Ladies and gentlemen, this is wonderful. Take a look around you.
Fajne, podoba się. Oglądamy dalej.
Look at this wonderful big group of strangers. Come on, am I doing it or what? Okay, stop! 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 I don't know how to stop. Come on!
Podoba się? Idziemy sobie do galerii tutaj, do Stephen's Green Shopping Center. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Galeria Stephen's w Dublinie. Starbucks, mamy tu jakąś kawę, sklep z perfumami. Ludzi nie ma już wiele, jest już po świętach, ale zobaczcie, klimat pozostał. Fajne takie balkony dookoła. Sami zobaczcie. Tam można chodzić, także zaraz tam pójdziemy. Na dole mamy jakieś pamiątki, sklep jakiś z płytami do grania. Jeszcze pozostałości po świętach, jakaś choinka. Idziemy po schodkach. Zobacz, jak fajnie to wygląda. Na dole są właśnie te stragany, co ci pokazywałem. I co? Fajnie, nie? Idziemy wyżej. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Tak wygląda to z piętra. Patrz, tu nawet zegarek jest. Tu pokazuje czternasta piętnaście. Zaraz sprawdzę. Jest czternasta sześć. No ale fajnie, nie? Fajny klimacik. I tu zegarek już prawidłowo pokazuje godzinę. Stephen's Green Shopping Center. Automaty do płacenia za parking, ponieważ tutaj jest car park. No jestem troszkę rozczarowany, ponieważ tutaj po dotarciu na drugie piętro okazało się, że dużo tutaj sklepów jest po prostu pozamykanych. Także jest tam jakaś galeria, gdzie są obrazy, ale po prostu nic tutaj więcej nie ma. Yy, Dobra, jedziemy dalej. Co dwa piętra wyżej znajduje się tylko przejście na parking. Na tym poziomie znajdują się sklepy spożywcze, jakiś T K Maxx. I tyle z galerii. Akurat nie lubię po galeriach chodzić. Wolę iść sobie na świeże powietrze, także zabieram cię w szczególne miejsce. Co ja tu widzę? Zobaczymy. Jestem strasznie ciekawy, co tutaj mają w tym Gourmet Burger King. W tym Kitchen, przepraszam, nie King. Tutaj sprzedają jakieś burgery. Tam dalej jakaś kafejka, ale, albo restauracja. Zobaczymy, czy uda mi się tutaj wejść. Zobaczymy, co uda mi się tutaj zjeść. Także burger jakiś wyświetlony. Z kurczakiem wegetariańskie, wołowina, tasty, jakieś frytki. Dobra, trzeba wejść i poczekać na miejsce. Idziemy do środka. No udało mi się wejść tutaj do Gourmet Burger Kitchen. Nie jest to takie proste, jakby się wydawało w okolicach świąt i poświątecznych. Także e, zamówiłem sobie takiego typowego burgera. Zobacz teraz, jak to wygląda. Taki burger. Wołowinka, ser, widać tutaj dużo warzyw, jakiś bekon, cheese, chorągiewko i do tego piwo, piwo I P A. Zobaczymy, jak to wszystko będzie smakowało. Na pierwszy rzut oka jest bardzo przyjemnie. Zobacz sam, jak to wygląda. Pachnie ładnie. Wiesz dlaczego? Bo naprawdę czuć, że jest bardzo dobrej jakości mięso. Powiem Ci, że mięso to pierwsza klasa. Nie jest to podrobione, kurcze, jakieś sztuczne jedzenie. Nie mówię o bułce, mówię o, o mięsie. Czuć, że jest to naprawdę bardzo szlachetne mięso. Stawiałbym na angusa. Ser aż się wypływa. Zobacz. Tak wygląda burger. Patrz, pokażę Ci z bliska. I tak jak wygląda, tak smakuje. Naprawdę. Jest cebula, pomidor, sałata, bekon, dużo sera i szlachetne mięso. Czuć naprawdę bardzo dobrej jakości mięso. Otworzymy sobie piwko. Kupiłem takie piwko Handsome Jacks. Jest to I P A Hope.
Jeszcze hopa nie piłem. India Pale Ale, indyjskie. Wracając do burgera. Nie mam pytań, szczerze mówiąc, zobacz. Burger naprawdę pierwsza klasa. No dobra, ja już zapłaciłem. Zapłaciłem za to dwadzieścia euro i osiemdziesiąt centów. Pokażę ci tylko, jak wygląda to miejsce. Tutaj robią burgery. Wszystko na miejscu. Bardzo fajna obsługa. Dużo ludzi. Ogólnie fajny klimacik. I ogólnie jest wszystko super. Dobra, na razie. Thank you. Dobra, idziemy dalej. A więc byłem tutaj w tym Gourmet Burger Kitchen. Zjadłem naprawdę dobrego burgera. Było tam niesamowicie wszystko smaczne i świeże. Dużo warzyw, mięso naprawdę pierwsza klasa. Burger widać, że albo z angusa, naprawdę przepyszne. Powiem Ci szczerze, że można tutaj przyjść z rodziną, ze znajomymi i dłużej troszkę tutaj zabawić, ponieważ mają wszystko, i burgery różne, i jakieś snaki, i browarki, także można sobie tutaj spędzić bardzo dobrze czas. Dobra, miejsce dziesięć na dziesięć jak dla mnie dzisiaj w Dublinie. Zaczyna się robić taki wieczór. Dzisiaj był cały dzień jedzenia w Dublinie. Już tu się troszkę ściemnia. Nie jest jeszcze późno jakoś, tylko po prostu jest jeszcze zima i troszkę ciemniej już się robi. Ja bym powiedział, że taka szarówa troszeczkę się robi, ale nie ma co yy, się tym po prostu przejmować. Idziemy dalej. Zobacz, jak tu fajnie wszystko wygląda. No masz, co tu się dzieje? Pan chyba kurtkę ukradł, albo chciał ukraść kurtkę. Tak, zobaczcie. Pani z ochrony tutaj go złapała, kurteczkę wyrwała. Zobaczcie, nawet dwie kurtki pan sobie chciał po prostu ukraść. Nawet takie sytuacje się zdarzają. Ze sklepu Cotswold Outdoor pan chciał sobie dwie kurteczki ukraść. Zdarza się, nie? I pani normalnie ze sklepu sobie wybiegła i biegnie za takim delikwentem. Kurtki odzyskała, ale chłopak chyba telefon zgubił. <laughs> Także będą mieli jego dane. Fajnie, nie? No. I uciekł. No dobra.
O, jaki fajny klimacik. O'Neill. A to? Co to za pani? Tego nie znam. Co to za pani? <laughs> Jenny Reinhardt, Talking Statue, Her Molly Malone Here. Rozmawiająca statua. Bardzo fajna. I gdzie to się znajduje? Rowery. No, wydaje się, że takie roczne i już pordzwiałe, jak to w Irlandii. Wszystko tutaj szybciej rdzwieje. Chciałem Ci pokazać most Ha'penny. Jest to prawdziwa ikona Dublina, zbudowany w tysiąc osiemset szesnastym roku i był to jedyny most z przejściem na drugą stronę przez miasto przez ponad sto lat. Także zobacz, tu jest most i dzisiaj Ci go pokażę. Metalowy most, zobacz, tak wygląda. Zbudowany w tysiąc osiemset szesnastym roku. Masa ludzi zawsze chodzi tym mostem, ponieważ jest to naprawdę stare. No i jak zwykle pogoda w Dublinie nie zachwyca. Pada deszcz i chyba będę zmuszony sobie poszukać jakiejś kurtki przeciwdeszczowej. Zobaczymy, co uda mi się znaleźć. Zobaczymy, czy ją kupię. Nie mam pojęcia, czy ją kupię. Idę poszukać coś ciekawego. Ta kurtka, co ja mam na sobie, w ogóle wodę zatrzymuje na sobie. Nic nie schnie, także zwykła kurtka z diesla, a nic nie warta, taka prawda. Zobaczcie, jak wygląda ten most. Pokażę troszkę siebie z bliska. Z daleka, przepraszam. Tak to wygląda. Jest naprawdę fajny most. Dużo ludzi tym mostem chodzi.
Wiesz co, mówił, że...
Muszę teraz patrzeć pod nogi, ponieważ tutaj, gdzie chodziłem, to była równa po prostu droga. Teraz zaczynają się schody.
Żebym orła nie wywalił przypadkiem. Tak jak obiecałem, tak idę. Zaczyna padać deszcz. Idę szukać sobie przeciwdeszczowej kurtki. Zobaczymy się na miejscu w sklepie pewnie. Niestety kurtki nie udało mi się kupić. Myślę, że jest to spowodowane tym, że jest już styczeń. Wszystkie takie najlepsze rzeczy zostały wykupione. No i zostały same takie, wiecie, już końcówki kolekcji. Chciałbym wam tylko pokazać jeszcze tutaj taką fajną atrakcję. Jest to most w takie fajne kolorki tęczy. Zobaczcie, jak wygląda Dublin. Wieczorowo poro. Ja zaraz będę się zbierał do domu. Napisz komentarz, co najbardziej ci się podobało w filmie. Czy jedzonko, czy ogólnie jakieś atrakcje, ogólnie wiesz, jak ci się podobał Dublin. Możesz napisać w komentarzu, co byś chciał zobaczyć w następnym filmie. Jeżeli byś chciał wystąpić w moim odcinku, wspólnie nagramy jakiś film. Napisz komentarz tutaj pod spodem. Chcę wystąpić w twoim odcinku. Oczywiście, jeżeli jesteś z Irlandii, nieważne z jakiego miejsca. Także pozdrawiam cię serdecznie, łapkę w górę zostaw. Do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!
Smile, guys. Get one, two, three.